Cześć, z tej strony Marcin Kudłaty. Tym razem pojechałem na największy bazar motocyklowy w Czechach, VeteranTechna w Brno. Zobaczysz, co kupiłem, jakie były okazje, ile było stoisk, ile motocykli, jakie ceny. Wszystko w czterech częściach. Tyle było materiału, że aż cztery części będą tego filmu. Zapraszam do oglądania. Hej! Jeśli oglądasz moje filmy, a jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, proszę kliknij w to, będzie naprawdę bardzo miło i przyjemnie. <laughs> Pierwszy raz widzę chyba takiego pucha. Nie wiem, może coś napiszecie mi więcej, co to jest za model, ale 100 tysięcy euro kosztował, czyli jakieś w tym czasie jakieś 500 tysięcy złotych. Taki puch, tutaj jakiś certyfikat. No ciekawy, bardzo ciekawy ten motocykl. Zobaczcie, jakie tam dźwignie do hamulca chyba, nie wiem, czy hamulec, sprzęgło.
Ich habe jetzt
No tak jak w starych rowerach przedwojennych, coś w tym stylu.
Die habe ich jetzt auch schon.
No i ten sam sprzedawca miał jeszcze taką Hondzinę. Nie wiem, na motocyklach japońskich się kompletnie nie znam, także nic wam więcej nie powiem. Się zatrzymałem na... Zacząłem od SHL-ki, później jakieś radzieckie sprzęty i od razu później miałem takie szczęście, że kupiłem Harley'a Ironheada.
Kolik stoi ta Honda?
Tak już zostałem przy tej marce. Często w komentarzach się pytaliście właśnie o jakieś takie motocykle, więc tutaj za 9000 euro był do kupienia.
Honda? Kolik stoi? 9.
No i tutaj różne różniste części w skrzynkach. Jakieś silniki, może coś tu wypatrzycie ciekawego. Ja tutaj nic nie widziałem. Tutaj zobaczcie jakiś składak, Romet, jakiś chyba eksport, <laughs> bo to logo takie troszeczkę inne było. Później dopiero patrzę, mówię, nie, to składak, pamiętam, jeździłem takim po Złotym Stoku u dziadka. <laughs>
Kolik stoi ten rower? Gdzie? 1000 korun. To jest polski Romet chyba, nie? Polski. Eksport. Chyba.
Ale to pojízdný, svítí světlo.
Taki miałem kiedyś.
Taki rower chyba też dobra cena, bo teraz u nas to jest szaleństwo na te wszystkie PRL-e. O, tutaj takie różne lampki, karbidowe chyba, telefony stare, radia. Tu zobaczcie, jakie placuchy były, bramborowe placuchy się smażyły, panie. <laughs> No, skusiłem się tam później do takiego placka i żałowałem. <laughs> No, tutaj kofola za 45 z kija. No, fajnie było na tym bazarze w Brnie, że właśnie tyle różnych stoisk z jedzeniem.
Kolik taki placek? 80. 80.
80 koron, czyli jakieś 16 zł. No, tutaj różne były ziemniaczki, mięska w papryce. No, super to wyglądało. Ale ja właśnie się skusiłem później na placka takiego jakiegoś grubego i no nie fajny był ten placek. <laughs> No ale fajnie, że właśnie tyle jest stoisk, różnorodność jedzenia. To naprawdę był też duży plus. O, ja tutaj tego placucha zjadłem. Zapchałem się z nim całkowicie. Myślałem, że później jeszcze coś zjem, ale no niestety ten placek wygrał, mimo że zostawiłem tam ponad połowę chyba. O, tutaj jakieś różne motorynki. Ceny napisane na każdym sprzęcie, także możecie sobie zobaczyć. Już oszczędziłem sobie czasu <laughs> z pisaniem napisu, bo to też kolejna robota. Mówię, no tutaj na tym YouTubie to już kurde półtora etatu chyba mam. <laughs> Żona mnie niedługo z domu wyrzuci. O, tu CZ-ka fajna. Ktoś się ostatnio o CZ pytał. To proszę bardzo. A to Tatra. Samochód Tatra. Prawie jak czarna Wołga. Przypominam też Wam o komentarzu, tak, żeby zostawić komentarz po oglądnięciu filmu czy w trakcie. Na końcu powiem dokładnie, co napisać, żeby wygrać nagrodę. O, Czesi mają też zajawkę na te wyścigi motocykli zabytkowych. I tu właśnie takie dwa sprzęty na takie wyścigi można było nabyć.
Kolik stoją?
Tady to šoupátko, když to budete jiný, jak dám za 50, a tak to dám za 30 ještě s náhradním motorem.
30 tysięcy, a ten 50 tysięcy, tak?
No,
Koron.
2200 euro.
2200 euro. Okej.
A tam 1200 euro.
Okej.
To jede šoupátko.
I tu zobaczcie, ile dobroci do WL-ki. Kurczę. Ja się skupiłem na kapie, ale jakbym miał wózek, to kurczę, żałuję, że tego wszystkiego tam nie zabrałem.
Kolik stoi to?
Tisíc.
1000. Ile, bo ja... Już można cenę jeszcze raz?
1000 korun.
1000 korun.
Już nie wiedziałem, ile powiedział, czy w euro, czy w złotówkach, <laughs> czy w koronach właśnie.
A tutaj ten silnik?
15 000.
15 tysięcy.
15 tysięcy koron to jakieś 3000 złotych. Dobra cena, bardzo dobra, no ale nie chciało mi się nosić niestety tego złomu, a mam już takie 3 silniki. No ale mogłem na handel to wziąć, tylko kurde, jak to zabrać. Następnym razem już mówię, wózek od dzieci zabieram, mam taki plażowy i będę go targał ze sobą. <laughs>
A gaźnik do WL-ki?
10 000.
No, oryginalny gaźnik za 2 koła to dobra cena, ale niby nowe części, ale w środku tam widziałem, że nie wyglądał za ciekawie. Nie wiem, tutaj nie widać na zdjęciu, ale no trzeba by pod nim popracować. Mam kolegę Adama, pozdro Adam, który robi cuda z takich złomów do WL-ki, ale gaźnik jeszcze jeden leży na półce, więc sobie odpuściłem. Ale kapy nie miałem. Znaczy kiedyś miałem, ale sprzedałem, a teraz jeszcze kompletuję jeszcze jedną WL i tak zbieram, zbieram po tych bazarach. Stałem tu trochę przy tym stoisku i tak się gapiłem, kurczę, żeby nie przeoczyć czegoś. Wróciłem jeszcze później z 2 razy w to miejsce. Silnik dosyć szybko się niestety sprzedał, bo już myślałem, żeby go właśnie na koniec bazaru kupić i zatargać do auta. No ale ktoś był przede mną i wykupił tu fanciory. O, tu jeszcze grzebie trochę jakieś korbowody, tam jakiś rozrząd, o, portki jakieś uszkodzone.
Jakiś rozrząd. Resztki pompy.
O, to jest dolna pompa od WL-ki. Ciężko w ogóle zdobyć teraz pompy. W ogóle ciężko z częściami. Mogłem to w sumie kupić, bo chyba to nawet fajnie wyglądało. Nie wiem, jak tam gwinty były. <clears throat> O, szpulki też były. Ale jakoś ja zakładałem ostatnio te gotowe zestawy z Ukrainy. I tam jest na jakby wszystko nówka, bo kiedyś walczyłem z oryginałem, to kurczę, myślałem, że się... O, że mam dobrego fanta. <laughs> Za 200 zł kupiłem kapę do WL-ki. Jak widzieliście mój film z bazaru w Łodzi, to identyczną kolega z Bydgoszczy sprzedał za 1500. A tu za dwie stówki wpadło, także <laughs> już takie okazje cieszą, jak się złapie coś na bazarze.
No a dokończę teraz, że właśnie z tym oryginalnym bębnem do WL-ki walczyłem, walczyłem, bo kupiłem takiego oryginalnego w farbie. No ale co z tego, jak z tego nic nie można było robić, albo... Czy może by działało, ale to 2 miesiące pracy musiałbym poświęcić. No, to takiej służby organizatora. I to właśnie taki duży, fajny plac wkoło tej hali. Wszędzie były te stoiska, o tutaj jawka. 95 tysięcy koron. Trzeba przemnożyć razy 20 groszy. O, tutaj <laughs> wpadł ktoś na pomysł, żeby takie bańki pomalować na wzór Shella. No i super to wygląda, ale no widać, że to <laughs> jak się przypatrzyłem, to widziałem, że to po prostu było chyba świeżo pomalowane, ale fajnie wyglądało. O, tutaj zbiór różnych gaźników. No może coś tam wypatrzycie ciekawego.
3, 5, 6, tuším něco takového.
O, tutaj silnik za 5000 koron do jawki.
No, 3, 5, 6.
Tutaj cała Jawa za 9 koła.
No, 3, 5, 6.
To CZ.
3, 5, 3 nemá držáky, ten D pula. To by měl být možná 2, 3, ale
O, tu zobaczcie ten schowek, jaki fajny, pomysłowy w tym motorku. Musiałem oczywiście pogrzebać, odkręcić, bo mnie to nie dawałoby spokoju. O, i tutaj jest korek wlewu paliwa.
Pomysłowo.
Pomysłowo. <laughs> I tu Avo Simson, 45 tysięcy. Też chyba dobra cena. Koron oczywiście. Później widziałem, że go ktoś tam gdzieś przepychał, więc chyba się sprzedał.
Razy 20 groszy. Trzeba pomnożyć i wyjdzie cena.
Kanapę lekko jakaś nutria zjadła, ale tak to wygląda elegancko. No kompletny. W miarę chyba. Tutaj wam zbliżenie na numery zrobię. Patrzcie, jakie ładne numery. Nic nie kombinowane.
Ładny numer.
Ten sam numer tutaj na ramie. Nie wiem, czy tak miało być, czy to właśnie ktoś <laughs> nabił numer silnika na ramę. Nie wiem, powiedzcie mi. Na tych awoszczakach się kompletnie nie znam.
Já mám nějaký, které jsou pěkný.
O, zobaczcie, ile tutaj jest szpargałów fajnych. Jakiś taki silnik do NSU, 450 euro. Tutaj ceny były napisane jakimś takim markerem białym. Zobaczcie, coś tam może wypatrzycie. Tutaj też jakieś kartery, koła. Nie mam pojęcia, od czego te koła. Rama tak samo nie wiem. Może zidentyfikujecie, coś napiszecie tu więcej o tym. Ja się też cały czas uczę, no bo tam kilka motocykli mam rozpracowanych, ale tak to ogólnie to lubię oglądać takie rzeczy, ale już tak jakby miałbym kupić coś konkretnego, to nie będę wiedział. O, tutaj się cofnąłem znowu do stoiska WL-kowego i taka pokrywka stacyjki. Udało mi się kiedyś w ogóle w Stanach kupić chyba z 30 czy 40 oryginalnych stacyjek NOS, czyli New Old Stock <clears throat> z zapasów takich wojskowych. Kiedyś wam może pokażę mój zbiór właśnie części do WL-ek. Często tam coś paczkami ze Stanów do mnie przychodzi. Też w ogóle mam taki pomysł, żeby zrobić taki filmik właśnie otwarcie paczki ze Stanów od cioci z Ameryki.
Za dwie stówki oddasz?
<laughs> Napiszcie, czy by was to interesowało.
Dělám, no. Ty jo. Dělám tourista.
W ogóle sprzedawca, nie wiem czy zauważyliście, był w koszulce, boże nie w koszulce, tylko w bluzie od małego HD z Wieliczki. Jak ktoś coś kupić na tym bazarze, to trzeba taki wózek niestety mieć ze sobą i wtedy można wszystko targać. <laughs> O, bo tutaj jeszcze patrzę na te silniki, patrzę, patrzę, no mam tego kurczę tyle, ale dalej mnie to jakoś jara, kręci, no. I niestety nie pojechały ze mną. No, pamiętam, jak pierwszy silnik właśnie do WL kupiłem kiedyś na bazarze w Warszawie. Wtedy żeśmy byli ze stoiskiem jeszcze naszym motozlotowym z Łysym. Ile ja wtedy wody nakupiłem. <laughs> Był z 6 razy opity chyba ten silnik, żeby się nie rozeschł. No wtedy jeszcze piłem. <laughs>
Kolik stoi ten silnik NSU?
Teraz już sobie dałem spokój od kilku lat i dzięki temu mogę te filmy kręcić. <laughs>
20 tysięcy.
No to zobaczcie, jakie fajne orzechy PRL-owe. Muszę sobie też takiego orzecha w sumie sprawić, żeby czasami gdzieś na rundkę w koło komina pojechać w takim orzeszku. <laughs> O, tutaj ta mordka świni jest. Widzieliście, to w ostatnim odcinku były te CZ-y. Właśnie mówiłem o tym, że widziałem te mordki. <clears throat> Kreta w zasadzie, a nie świni. No, tutaj też cały kompletny taki motocykl mały. Tu fajne zbiorniki były. Tu rama, nie wiem od czego. I Prodan, Kawasaki.
Kolik stoi to Kawasaki?
Jakieś żółte tablice, nie wiem, czy to jakieś próbne. Tutaj dużo różnych szpargałów.
Taky, já si asi přece nebudu.
A tutaj reklama burzy. Zobaczcie. 26.11. Tutaj opony różne, o, jest cennik. Można zobaczyć, czy to dobra cena, czy nie.
То еще когда войны не было, можно было пошукать.
Jeszcze przed wojną jakoś.
Ну так, а сейчас все. Там одни мины. Только мины, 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 мины и трупы. Ну. То есть сейчас, если будет позитивно с Украиной, то только с минами будет еще минимум 10 лет. Минимум. То есть проблем. Такая новая техника. Сейчас не надо много народу люди. Сейчас надо только логичная техника. Дроны и ракеты. Все. И миномет. Я. <laughs> Не был. Так. Ну, так есть.
Tutaj nie wiem, czy się wsłuchaliście, ale gość opowiadał, że teraz na Ukrainie ciężko, nic nie można przywieźć. Same miny, miny i trupy. Mam nadzieję, że ta sytuacja na Ukrainie się szybko jakoś wyprostuje, bo chętnie bym pojechał znowu właśnie na ten bazar do Lwowa. W ogóle mój dziadek był ze Lwowa, tam spod Lwowa w zasadzie. I tak zawsze opowiadał o tych terenach, o dzieciństwie, aż w końcu musiałem tam pojechać, bo długo się bał w ogóle pojechać,
Špionážní kamera.
zobaczyć swój stary dom.
Z Polski jestem, także będzie
Kameru.
film na YouTubie. Będzie z burzy.
Děkujem.
O, tutaj Tomek się pytał o naszywki, proszę bardzo, to jedyne miejsce, gdzie były naszywki Jawy. Także możesz śmiało jechać tam z naszywkami. Ja w ogóle mam w sklepie też chyba, nie wiem, z 500 czy 600 różnych rodzajów naszywek. I słuchajcie, wejdźcie w opis filmu, wrzucę tam kod rabatowy 10% na zakupy. Także jak wejdziecie na moją stronę motozloty.com, wpiszecie na koniec zamówienia ten kod, to będziecie mieli 10% rabatu tutaj dla widzów. Darmowa wysyłka od stówki, także zapraszam.
Rozumná dohoda samozrejme možná. A je tam automat spolka.
Kolik taki zbiornik? 10 tysięcy. A taka reklama? 5 tysięcy. Na stodole bym sobie pierdzielał.
Jakby był wózeczek, to ta reklama bazar już by jechała chyba u mnie. <laughs> Dla przyczepce. O, tu dużo takich stoisk w ogóle, że ludzie chyba sobie poprzywozili też jakieś swoje części i sprzedawali. Więc tam te, znając życie, tam pewnie jakieś okazje. Tutaj różne tarcze. Powoli kończy się ten trzeci odcinek. Pamiętajcie, żeby w komentarzu dać hasło Brno. Tak, będę losował, znaczy aplikacja w sumie będzie losowała te komentarze. I proszę was, zasubskrybujcie mnie, dajcie lajka, właśnie komentarz, to jest taki mega power dla mnie. I to duża pomoc jakby w rozwoju kanału, także wielkie dzięki w ogóle za to wszystko, co robicie. Trzymajcie się, hej.